Pana Szymona Ogłazę, marszałka województwa opolskiego, którego dzisiaj reprezentuje pan Robert Węgrzyn, członek zarządu województwa opolskiego. Witam bardzo serdecznie panią Monikę Jurek, wojewodę opolską, która obecnie w szczególny sposób wspiera ochotnicze straże pożarne i ich działaczy na Śląsku Opolskim. Witamy serdecznie panią wojewodę. Witam bardzo serdecznie pana nadbrygadiera Pawła Kielara, opolskiego komendanta wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej, przyjaciela i prawdziwego partnera Ochotniczych Straży Pożarnych.
Mówił nam już się pan europoseł Buła, natomiast pana chciałam zapytać o te wozy konkretnie. To są samochody, które bardzo pomogą opolskim strażakom, tym bardziej, że tak jak dzisiaj powtarzano, mamy wiele akcji w ostatnich latach, które pokazały, jak istotne są ochotnicze straże.
Determinują te niestety wydarzenia, które się dzieją poza nami, do tego, abyśmy czasami szybciej podejmowali decyzje, sprawniej, bardziej intensywnie, dlatego że tak na samym końcu tego łańcucha jest mieszkaniec Opolszczyzny. Na wszystkich akcjach, które te samochody będą brały, w których te samochody będą brały udział, przełożą się na bezpieczeństwo, na ratowanie ludzi, zdrowia i, i życia mieszkańców Opolszczyzny. Rozmawiając tutaj z generałem Kielarem, komendantem Państwowej Straży Pożarnej, informował mnie o pewnych szczegółach. Niektóre te samochody posiadają napęd na cztery koła, bardzo dobre wyposażenie, jeśli chodzi o trudne warunki leśne, czasami wiejskie, w trudnych akcjach gaśniczych. To wszystko sprawia, że mieszkańcy po prostu naszego regionu będą się czuli bezpieczniej, a po to to dla nich robimy też.
Dziś dziewiętnaście, podobno w przyszłym roku dwadzieścia, to prawda?
Tak, takie są plany. Mamy nadzieję, że te wszystkie terminowe ustalenia będą zachowane, czyli zakończymy program w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym i, i wszystkie ochotnicze. Chcę podkreślić, że oprócz ochotniczych straży pożarnych bardzo duża rola tutaj gmin, bo mówimy tutaj o trzydziestu czterech gminach, które biorą udział w tym programie i też wykładają własne środki. Czasami dość duże obciążenie jest to dla tych gmin, bo, bo, bo budżet budżetowi nierówny w tych gminach i, i, i muszą się wójtowie, burmistrzowie postarać o to, aby, aby dofinansować to zadanie, ale warto, naprawdę warto.
Mhm, fajnie, dziękuję.
Pierwszy akt wręczany jest dla jednostki O S P Skorogoszcz, gmina Lewin Brzeski.
Kolejna jednostka, która otrzymała akcji, to Łukowice Brzeskie, powiat y, gmina Skarbimierz, O S P Kuniów, gmina Kluczbork,
Tak jest.
O S P Łubniany, gmina Łubniany.
No są już w podziale normalnie, nie? Czy jeszcze nie?
Następnie O S P Głogówek, gmina Głogówek.
Jeszcze nie? Teraz już tak. <laughs>
Kolejną jednostką jest O S P Jełowa w gminie Łubniany. O S P Stare Wośkowice, gmina Murów. O S P Węgry, gmina Turawa. O S P Strzeleczki, gmina Strzeleczki. O S P Osowiec, gmina Turawa. O S P Biała, gmina Biała. O S P Kamienica, gmina Paczków. O S P Łaziska, gmina Jemielnica.
Ja, ja rozumiem, że wszystkie ceremoniały związane z tym, żeby hamulce działały i tak dalej. Wszystko się odbyło już, tak? Wszystkie smarowania już były? Tak? Szczedrzyk.
O S P Szczedrzyk, gmina Ozimek.
Czołem. Powodzenia. Dobrze działa wspomaganie? Bardzo dobrze. Wszystko świetnie.
Kamień Śląski.
O S P Kamień Śląski, gmina Koszalin.
Gratuluję. Osłabłem.
Kamień Śląski.
O S P Kalinowice.
O S P Kalinowice, gmina Strzelce Opolskie.
Gratuluję O S P Michałowice. Proszę bardzo. O S P Kłodnica. Gratuluję. Cieszę się.
O S P Michałowice, gmina Strzelce. Wręczali pan poseł do Parlamentu Europejskiego pan Andrzej Buła, prezes zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych R P, druh Andrzej Borowski, pani wojewoda opolska Agnieszka Jurek, członek zarządu województwa opolskiego pan Robert Mekszy oraz opolski komendant wojewódzki Państwowej Straży Pożarnej nadbrygadier Paweł Nowak.
Liczymy. Liczymy, żeby te służby się nie, nie będą tam. To już chyba nie ten Paweł, co był kiedyś.
Ale nowy.
Tyle, że nowy.
Ale może być też zagrożeniem dla człowieka i innych stworzeń, dla dobytku ludzkiego i wszystkiego innego dobra. Prosimy Cię, pobłogosław te pojazdy strażackie, które dzisiaj oddajemy do użytku. Niech w niebezpieczeństwie pomagają pokonać niszczącą moc ognia i ustrzec od nieszczęścia. Strzeż ludzi, którzy w tych pojazdach będą przebywali, którzy będą nimi się posługiwali, jako strażacy sprawowali służbę dla wspólnego dobra.
Prezesie, drodzy samorządowcy, a zwłaszcza druhny i druhowie strażacy. Tak jak tu już było podkreślane, to wielka radość. Serce się cieszy, jak nowe narzędzia, nowy sprzęt, taka ilość pojazdów trafia do ochotniczych straży pożarnych, bo właśnie to, co było wspomniane, w ten, w ten sposób budujemy odporność państwa. Bo przecież wy, jako ochotnicy, jako druhowie ochotnicy, jesteście elementem tego systemu, jesteście podmiotami ochrony ludności. Więc te narzędzia na pewno wzmacniają tą odporność. Wiele starań, wiele zabiegów przez lata spowodowały to, że dzisiaj ochotnicze straże pożarne w naszym województwie, można powiedzieć, są dobrze wyposażone. Oczywiście chciałoby się więcej, trzeba więcej, ale to wszystko przed nami. Przypominam sobie lata dwa tysiące dwunasty trzynaście, gdy wspólnie ze Związkiem O S P zabiegaliśmy o to, aby w ramach programów operacyjnych dla województwa opolskiego znalazły się zadania związane z bezpieczeństwem. Bo przecież można było powiedzieć, i tak było w większości województw, że te zadania nie były wpisane wprost w zadania marszałka województwa opolskiego.
Proszę o zabranie głosu.
Ja, ja, daj mi.